Siemano ludziska, to ja Ninjaman i dzisiaj szybki odcinek z saszetki serii 21. Yeah. Niedawno nagrywałem 2-3 dni temu jakieś saszetkę z serii 20. Jeżeli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam. No i ogólnie po prostu zajmijmy się tym. Nie mam jeszcze żadnej tutaj, więc na pewno powtórki nie będzie. Szkoda, że w tych saszetkach teraz już nie ma tylu figurek, ile w poprzednich seriach. Znowu trochę to tak chyba zmniejszyli już, jak kiedyś było, nie wiem. Okej. Jestem ciekaw, co tam dropło. Nawet nie próbowałem tam szukać tej swojego must have'a, tylko po prostu wziąłem jedną, bo tak. Dobra. Can I do this? Coś mi się marnen to widzien. Dobra. Jednak się udało. No więc chyba tu mamy 12 figurek. Zaraz się zobaczy. 12, 12, 40, zobaczymy. Dobra, a więc tak, 12 tylko figurek, strasznie mało, ale okej. Wiem tyle, że tu nie ma tej i tej, bo czuć by było, że coś większego. Samolotu też pewnie nie ma. I dobra, jest taki gościu ze skrzypcami. Ogólnie ta pani też jest fajna, fajna, fajna figurka. Dobra. Jakiś rozbitek. Uciekliśmy z... Nieważne. Pani Biedronka. Taki pupil domowy, to jest chyba mój must have. Teraz się w ogóle skapłem, że on ma niższe nóżki takie, się krótkie, ruchome, rozumiecie? To jest fajne. Ta tutaj taka słabsza trochę figurka, ale ten element trochę słabiej sobie niż powinien być. Tutaj ten pan Jan, jakiś gladiator, taka pancia, kosmita, pan policjant i pani, mini pani w samolocie. <laughs> Dobra. Kosmita, okej. Nie jest to figura, którą raczej chciałem, ale nie powinna być zła. Więc po prostu zmontujmy ją. Okej. Tutaj głowa jeden element. Okej. Taki dosyć nietypowy, bym powiedział. Dość nietypowy. Pyk. I taki kryształ. Szczerze mówiąc, mam taki kryształ strasznie dużo. A najprawdopodobniej za jakiś czas będę nagrywał, kiedy ten odcinek oglądacie, serię Lego Krainy, o której wam już wspominałem nieraz. No, więc prawdopodobnie tam właśnie zobaczycie wiele takich kryształów, bo to ma być klimat taki, tak będzie przynajmniej w jednym odcinku widoczne. Ten pierwszy właśnie mam sobie nakręcić, a jeszcze nie nakręciłem, ale zbudowałem już tam to, co miałem zbudować. Mam już plan na odcinek, więc ten pierwszy, no. Więc możecie czekać na tą serię tylko. Dobra. Ten kosmita wygląda fajniej szczerze niż myślałem, że będzie.
Ale no, powiem wam fajny. Taki tutaj kosmiczny mundur, jakieś buty ewidentnie. Taka kamizelka jakaś, nie wiem. Czarno-srebrny taki kolor, bardzo fajny. No ewidentnie kamizelka tutaj. Tutaj nie wiem, co to jest, jakieś płyny. <laughs> Dobra, ma ogólnie łom i kryształ. Pewnie tym łomem wydobywała się te kryształy chłop. Tutaj taki śmieszny irokezik, tutaj takie plamki zielone. No, ogólnie fajna figurka. Tutaj może on po prostu jest kosmitą, który musi oddychać w kosmosie. <laughs> Wiem, to nie jest kosmita, to jest żółw. <laughs> To jest żółw, ludziska. Dobra. A więc podsumowując, spoko odcinek, spoko figurka nawet. Nie ta, na którą liczyłem, ale nie no, trzeba przyznać, że jest naprawdę jednak fajna. Nie wiem, czy gdzieś do jakiejś budowli ją wykorzystam, ale to, co zaraz też recenzuję, bo muszę jeszcze jedną rzecz nagrać, bo mam dwie rzeczy. No to tym się zajmę, więc ogólnie ja was żegnam, no i widzimy się w następnych odcinkach. Może jeszcze kupię jakąś saszetkę z tej serii, nie wiem, ale fajnie tego psa by było mieć. Nara!